Jeszcze raz wszystko od początku. Start. Każdy z Was miał w swoim życiu świadomy sen. Podejrzewam, że dziewięćdziesiąt procent ludzkości miało świadomy sen. W dzieciństwie uzmysłowiłeś sobie, że śnisz, pozostawałeś, pozostawałeś w tym śnie i sobie tam istniałeś. Dłużej lub krócej. Mieliście też sny o lataniu. Najczęściej w czasie latania we śnie odzyskiwaliście świadomość lub prawie że pełną świadomość, pamięć tego doświadczenia. Potem mieliście, jak się obudziliście. Było tak? Albo na przykład, jak miałeś gorączkę. Byłeś dzieciakiem, czy nawet teraz, jakaś gorączka i w czasie tej gorączki dziwne jakieś miałeś doznania. I, i sobie zastan- zastanawiałeś się, czy to były wytwory mózgu, czy to były jakieś halucynacje, a może jednak, kuźwa, to nie była halucynacja, bo się znalazłem pod sufitem. Albo ktoś z was na przykład doświadczył śmierci klinicznej, przeżył śmierć. Tak, to ten kanał jest, no nie lubię takiego słowa, bo jestem człowiekiem skromny. Ten kanał jest dla ciebie. Ten kanał jest dla ciebie. Ja mam yy, swoje pierwsze doświadczenia yy, z pogranicza życia i śmierci miałem już w dzieciństwie, w czasie gorączki. Często gorączkowałem i miałem dziwne stany, yy, dziwne, odmienne stany świadomości, dziwne odczucia. Miałem też yy, w czasie, jak miałem naście lat, jak to, powiem wam po prostu szybko, jak to się u mnie zaczęło, żebyście się po prostu nie bali tego zjawiska, też żebyście tego nie zamiatali gdzieś pod dywan, że to tylko sen, jakaś halucynacja, albo co jest najgorsze, co jest najważniejsze, żeby wam palma nie odbiła, bo przeżyłeś śmierć kliniczną, widziałeś aniołków i ty do końca życia już, już najlepiej sobie tatuaż walnij na plecy i ty jesteś aniołkiem. Nieraz będą takie śmieszne wstawki, żeby <laughs> rozluźnić, bo temat jest taki do, mocno poważny, prawda? Dotyczy pogranicza życia i śmierci. U mnie, u mnie to się zaczęło właśnie w ten sposób. W dzieciństwie, ale takie, taki przełom, takie większe apogeum to było, jak miałem naście lat, pojechałem na, na O H A P, Ochotni, Ochotnicze Hufce Pracy, za komuny to było jeszcze, jestem siedemdziesiąty czwarty rocznik.
Yy, chciałem sobie zarobić na spodnie. Tak, zarobiłem prawie że na spodnie. Trzy tygodnie ciężkiej charówki, trzy, przepraszam, cztery tygodnie. Cztery tygodnie ciężkiej charówy, yy, deficyt snu, mało snu, ciężka praca, mało żarcia, chłopy spały wszystkie w jednej sali na pryczach yy, yy, dwuosobowych, takich piętrowych jak w więzieniu. No, takie spartańskie warunki i te czynniki spowodowały u mnie dziwny stan. Ciało szybciej zasypiało niż moja świadomość. Mówię do gościa, słuchaj, wiesz co, jakoś się dziwnie czuję. Wtedy na Ochapie, to, były, to było na Węgrzech, Budaors pod Budapesztem. Mówię, wiesz co, będę zasypiał, będę zasypiał, a ty mnie obserwuj, bo się dziwnie po prostu trzęsę. Może jakieś padaczki dostałem, tak? No dobra, byłem tak, taki spompowany roboto, że po prostu w pół sekundy zasypiałem. Wyobrażacie sobie? To jeszcze było wychodzenie do chłodni, w chłodni tam minus pięć z wiśniami i na zewnątrz plus czterdzieści. To były czasy i zarobiłem na spodnie. Nie? Mówię, wiesz co, będę zasypiał i czuję, że się trzęsę. Obserwuj mnie. Zasypiam i, czu, i czułem z mojej perspektywy, że się trząsłem. Tak? Nogi mi chodziły, ręce mi chodziły. Potem wybijałem się z tego stanu, budziłem się i mówię, pytam się kolegi, trząsłem się? On mówi, no co ty, spałeś, chrapałeś. Nie, no niemożliwe, no ja czułem, że się trząsłem. No to jeszcze raz, dobra, to ja zasypiam, a ty mnie obserwuj, nie? Mówię do kumpla. Zasnąłem momentalnie. Da, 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 da. Nogi mi zaczęły latać, buczenie jak w jakimś transformatorze, prądy, yy, takie yy, głośne jakby cykanie świerszczy. Kuźwa, co tu się odpiernicza, nie? Nogi mi spadły z łóżka. Czułem, że mi nogi spadły z łóżka, tak zawisły, tak? I macham tymi nogami, chcę wyjść z tego stanu. No kuźwa, taki... No to było więcej niż paraliż senny. To ani w te, ani we w te jeszcze trzęsiawka jak jakaś padaczka. Ale jakoś się wybiłem z tego stanu z powrotem. Nie mówię, kuźwa, i co? Trząsło mnie, padaczkę mam, nie? No co ty, chrapałeś? <laughs> Czajcie? Jak mnie to po prostu yy, zdziwiło, yy, no, no nie wiem, no yy, zafascynowało, no też złe słowo, przestraszyło. Bałem się tego zjawiska. Nie wiedziałem, co to jest. Tak to się zaczęło. Kolega widział moje ciało fizyczne tutaj w, w tej rzeczywistości. Normalnie się zasypiałem, chrapałem, a ja w odczuciu czułem, że słyszę transformatory, dźwięk, prąd, czuję, że się uwalniam, że mi noga wyskakuje, że zaczynam machać tymi nogami, jakbym miał padaczkę, trzęsie mną, nie? Co to kuźwa jest? Co to kuźwa jest?
No i nasilały się te stany. Jeden miałem taki głębszy stan. Już wróciłem z Budape- spod Budapesztu, z tego, z tego chapu. Nie, wróciłem już do domu. Miałem nadal, utrzymywały się te stany. Było też tak, że po prostu uchyl, wstałem normalnie tułowiem. W czasie takiej, takich drgawek, paraliżu sennego, wstałem tułowiem. Tylko wstałem tułowiem tym już niefizycznym i widziałem niefizyczny świat. <laughs> Ogarniacie? Potem traf chciał, że w ręce moje trafiły książki Roberta Monroe, trylogia. Jak ja to pochłonąłem. Powiem wam, ja generalnie mało w życiu przeczytałem książek. Mam dyslekcję, dysgrafię. Teraz już może mniejszą. Nie lubiłem czytać książek, z trudem mi to przychodziło. Ale te książki to po prostu bez żadnej dysgrafii, bez ortogra- bez dyslekcji, o tako, pach! <laughs> Nie wiem, to też jest taka fajna podpowiedź dla, dla tych, co na przykład prowadzą takie dzieci z dysgrafią, z ortografią. One potrzebują mega zaciekawienia, mega, nie wiem, to wtedy się to wszystko odblokowuje. Nie ma, nie ma tego, <laughs> nie, nie ma tej dysgrafii. Momentalnie przeczytałem te, te trzy książki od Roberta Monroe. Robert Monroe, nie? I sobie myślę, kurde, gościu ma tak samo, gościu ma podobnie jak ja, nie? Tylko ja oczywiście nie byłem taki biegły jak on, a nie, ja dopiero byłem właśnie zielony, raczkowałem. Ale ja poczułem wewnętrznie, to jest moja domena, to jest moja, to czego szukałem, to czego szukałem. Ludziska, yy, zacząłem to potem drążyć, zacząłem to ćwiczyć, zacząłem pro, różne afirmacje stosować, tak, żeby, żeby jak najwięcej poznać, co to jest za zjawisko. Yy. No. Wyobraźcie sobie, ludzkość tak, tak naprawdę od zarania dziejów zadaje sobie pytanie, te na, najwcześniejsze cywilizacje. Kim jestem? Po co żyję? Czy istnieje Bóg? Po co to wszystko? Tak. Nie od razu, nie od razu. Też trzeba mieć mega cierpliwość do tego. Dowiesz się właśnie, kim jesteś, po co żyjesz, czy istnieje Bóg.
Trzeba mieć też dużo pokory, te informacje starać, które będziesz zdobywał z, z tamtego świata, starać sobie za, nie na siłę rozumieć. To jest bardzo ważne. Nie na siłę rozumieć. I też nie szukać w internetach, nie szukać gdzieś indziej yy, na siłę odpowiedzi na to, co cię będzie, yy, nie da ci, będzie ci spędzać sens powiek. Tylko twoje przeżycia, tylko twoje doświadczenia będą najcenniejsze. Nie ma nauczyciela, nie ma ucznia, jest doświadczanie.